Witam wszystkich w krótkim omówieniu aktualizacji 1.15. Aktualizacja była bardziej skupiona na naprawach błędów, ale też dodano parę nowości. A więc pierwszą nowością jest to, że można budować dosłownie wszędzie, jak się chce. To, co przedstawiam, to jest jedna z mniejszych struktur, które gracze postawili. Niestety nie udało mi się nagrać ani screenshotować innych ciekawych struktur. Następną rzeczą jest nowy karabin AUG AX, a konkretniej AUR. Jest on kompatybilny z wszystkimi magazynkami do karabinu M4. Jest też AUG A1, który no niestety pasuje tylko do, jest kompatybilny z magazynkami od AUGA. Ale jest też pozytyw AUGA A1, ponieważ on ma wbudowaną w siebie lunetę. AUG AX jest, można do niego doczepić różne dodatki. Takie jak na załączonym obrazku. Tutaj na tym AUGu mam tłumik oraz ACOGa. No. Następną rzeczą jest kamizelka myśliwska. Po prostu ciuch. Można do niej doczepić haczyk. Nie jest jakoś szczególnie interesująca. No, widzicie ją z okazji. No, co ja mogę na ten temat więcej powiedzieć? Następną rzeczą jest to, że można do kija baseballowego, znaczy wokół kija baseballowego owinąć drut kolczasty. I wtedy mamy kij jak Negan z The Walking Dead. Oczywiście sam drut kolczasty możemy teraz przerobić na zwyczajny drut metalowy, co jest dosyć spoko opcją. No, to jest takie krótkie streszczenie. Jutro postaram się nagrać coś dłuższego. W sumie nagrywam się to po prostu na odczep się ode mnie Youngest, a więc co mogę tutaj więcej powiedzieć? Życzę wszystkim miłego wieczoru, dnia, zależy kiedy to oglądacie i cześć.